Witajcie kochani, z tej strony Niula ze Szczecina. Witam Was kochani na wznowieniu naszych krzyżówek za 5 zł, czyli krzyżówka XL. Na moim odcinku mamy 2, 4, 6 sztuk, oczywiście naddrapane. Powiem Wam, że nawet trafił mi się gdzieś pewniak i mam 3 słowa. Gdzieś tutaj powinien być. O, tu mamy pewniaczka. Pad, Ada i dno. Mam nadzieję, że to nie będzie tylko ta jedna. Zostawimy sobie ją na koniec. Numerki mam różne. Tutaj mam po kolei 5, 6, 7, 9, 43, 15. No dobra, bierzemy się za drapanie. Zostawiłam po parę literek. Fajnie się ją drapie, powiem Wam, bardzo fajnie. Kolor taki różowy, kosztuje 5 zł. Bonus jest na dole. Trzeba znaleźć 10 słów i główną wygraną, ale chyba tych głównych wygranych to nie ma. Nie, no gdzieś są, na pewno gdzieś są. Fajnie by było, żeby tutaj wpadła, ale by się działo. Dobra, co mamy? Tu mamy dwa słowa. Epika, moc. Tu mamy akcja i Azja. Tak. No, także co? Szukamy kolejnych literek. Uff, mam nadzieję, że nic nie pogubiłam. O kurczę, normalnie, zobaczcie. Literka marzenie, no ale szukamy. Tu nie ma. <laughs> Tu też nie ma. Dobrze, ale mamy jednego pewniaka, to zera na pewno nie będzie. Dobra, szukamy U. Mamy w bonusie. Wkład to ile? 30 zł. No akurat tak, wiecie. Tu mamy U. Tu mamy U. Świetnie się drapie. Na pewno będę do niej wracała. Nawet na samą kolorystykę, kochani. No bo widać, co się drapie, nie? Dobra, i tu mamy literkę Y. Szukamy sobie literki Y. U, nie ma. Dobra, a tu? Tu mamy. Tu mamy. No, ale te nie dali. I co? I mamy pustaka. Szybko, nie? Tak. 30 zł. A mogło być tak fajnie. Sprawdźmy se kontrolne. AO, czyli pusto.
Dobra, no to teraz robimy sobie piąteczkę. Co my tu mamy? O, tutaj nic, a tu mamy tylko gada. No, gada i 4 literki. Dobra, literka W. Mamy W, tu też jest. Jeszcze gdzieś. O, mamy Ewę. Pozdrawiam Ewunię. Wszystkie Ewcie pozdrawiam. W, W, W. Tu mamy W. W, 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 W. Koniec. Dobra, kolejna literka to literka R. Szukamy. Tu mamy R. Tu jest tort, ale bym se zjadła torta. Ry. Jeszcze tu mamy. Jeszcze jakieś ry. Wiecie, że ja kocham gubić literki. Dobra. Jak każdy zresztą. Dobra, tu mamy ry. Tu mamy ry. Tu mamy R. I co? To tyle. Kolejna literka to literka Z. No nic nam się w bonusie nie utwarza. Tu mamy Z. Tu mamy Z. No trzecie słowo przydałoby się. Dobra, no nie ma. Tutaj szukamy Z, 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 Z. Mamy. Mamy ujazd. No ale to tylko jedno słowo. I to tyle. Ok, i ostatnia literka to literka O. Tu mamy O, S i T nie było. Dobra, szukamy O. Tu mamy, tu mamy, tu mamy. N nie było. T nie było. Dobra, bo zgubiłam się. Dobra, oszukamy. Mamy O, tu mamy O. I co? I nic, już nie ma więcej. A jest tu, ale N nie ma. Dobra, a w drugiej mamy O. Tu mamy O, mamy oko. Oko, oko. Raz, ale to drugie słowo jest dopiero W. O. Przy okazji sprawdzam, czy coś nie zgubiłam. Tu mamy O. S było? Nie było S. Tu jest. No tak bym chciała wymusić tutaj wygraną, ale mamy tylko dwa słowa w bonusie. Mogli dać dwie dychy. Mamy U, U, O. No i pusto. A szkoda. Dobra, może szóstka coś da.
A, tu nam brakuje N. Uuu, to jakaś nadzieja jest. Może to N dadzą. A dali T. Dobra, no to patrzymy. Tu mamy T. Tu mamy T. T, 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 T. Wszystko? Wszystko. Druga. Tu mamy T. Tu jest T. Tu mamy też. Kolejne. Tu mamy tag. Jeszcze gdzieś? Nie. Dobra, no to o, mamy N, mamy bonus. Bingo, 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 mamy bonus. Fajnie. Czyli druga, dwie zdrapki będą na bank wygrane. Dobra, szukamy N. N, N, N. N, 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 N. Dobra, nie ma. Teraz tu. N, N. N. Mamy Noe. Dobra. Tylko tyle. O, tu jest N. Dobra, dajcie D, dajcie A, aby się przydało. Dali C. No, dobra, tu mamy C. Tu mamy C. C, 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 C. Tu już nie ma. Tu mamy C. M nie było. Tu mamy C. Jeszcze gdzieś? Nie ma. Dobra, jaka będzie ostatnia? W. W jak Wandzia. Dobra, tu mamy W. Tu mamy lew. I mamy owies. O, widzicie? Lew i owies. No ale co? To tylko tyle. Szkoda. Dobra, teraz tu. Tu mamy W, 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 W. Koniec. Dobra, 5 złotych. <laughs> A jak żeby inaczej? A kontrolne na 5 to O. O, O. O, 5 złotych mam. Widzicie? Dobra, no to co? Siódemka. Co my tu mamy? Tu mamy Igę. Iga, kolejna literka to S. Tu mamy Nohala. Tu mamy S i co jeszcze? Tylko tyle? Jak ja bym chciała na kanale pierdyknąć taką główną wygraną. Normalnie marzenie, nie? Sy, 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 sy. Tu mamy sad.
A na razie pierdykłam tylko 5 zł. Co ja szukam? S szukam. Dobra, wszystkie chyba. Kolejna literka to literka O. Mamy ojczym. Mamy nohala. Nos. Mamy O. Ofiara to ja. Tu mamy Romana. Dobra, ale tych O dali szaleństwo. Dobra, tu mamy bingo. Owoc. Tu mamy O. Tu mamy noc. Tu mamy boa. Tu mamy też O i tu mamy oto takie kółeczko. Tu mamy O. Proszę, dobra. Kolejna literka to F. O, bonusa już nie dadzą. Tu mamy F, tu mamy F. F, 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 F. Tu mamy F. Jeszcze gdzieś? Chyba nie. No i ostatnia to literka Z. C. C nie dali. No. Dobra, Z teraz. Tu mamy. Jest uzda. Mamy Z. Dobrze, no to by było na tyle tutaj. A tu jest Z. Tu mamy. No i to tyle. W bonusie. No tak, już wiadomo, dlaczego nie dali literki C. Tu mamy D, D, U, czyli pusto. Dobra, przedostatnia. Przedostatnia, kochani, co mamy? A, tu mamy dwa słowa, emu i ibis. A tu mamy Kaukaz. No i co? No i patrzymy. Literka O. O jak kółeczko. Dobra, tu mamy O. O. Mamy O. Trzeba się pospieszyć. Szybko, szybko. Tu nie ma. Tu mamy <clears throat> dno. Tu mamy oko. Mamy drugie słowo. Dobra, i już O się skończyło. Dajcie Wandzie. Nie dali felka. Dobra. Tu mamy tylko jedną, a tu Tu wcale. Ok, no trudno. To mamy H. H, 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 H. Nie widzę. A tu mamy tylko jedno. Słabiutko, słabiutko. Tak się cieszyłam z tych krzyżówek. Jeszcze X dali na koniec, to już przekreślili wszystko. Dobra, tu piątka, płakać nie będę. U, G, płakać nie będę. Mamy 5 zł i tutaj mamy pewniaka. Raz, dwa, trzy i tu mamy 1. No to co, szukamy może coś, ale zobaczcie, jak mało liter jest tu. 2, 4, no to by musiała każda być C. No już bonusa nie będzie. Szukamy tu, C mamy. Mamy kicz. I to tyle. Dalej C. Mamy emocje. Tu mamy C jeszcze gdzieś. Nie ma. Też będzie 5 zł. Dobra, dali U. Tu mamy U, bo R nie było. E nie było i Z nie było. No dobra, U. U, U, U. Czy jeszcze coś będzie? Nie ma U? Nie ma U. Tu dali U. Zobaczcie, jedno, drugie i tyle. No. Dobra, no to dali E. Czy to E nam status podniesie? Tu mamy E, tu jest E, tu jest E. Tu mamy E. Wszystko. Wszystko. Teraz tu E, E, E. Dobra, pięknie. Tu jest też. Tu jest też M nie było? Nie. Tu mamy E. No, szaleństwo. No i ostatnia literka to literka V. Dobra, szary mary mamy V. No niestety mamy tylko 5 złotych. No ale dobry 5 niż... A nie, coś A jest, a 5 było O. No i co? Gdzieś się zgubiłam. No dobra, to co? Co my tu zgubiliśmy? I nie było. R nie było. Zaraz do Was wracam. Już mam, kochani, czyli tutaj jest dobrze. Tu są 3 słowa, a w poprzedniej zdrapce, zobaczcie, tu W nie zaznaczyłam i tu jest następne słowo.
Liwiec. Tu mamy raz, dwa, trzy i bonus 5, to mamy, tu mamy 10, a tu mamy 5, czyli kontrolne się nie zmieniły. No, także co? Na 30, 15 mamy zwrotu, kochani. Ja tam się cieszę. Jest ok. Życzę Wam, kochani, udanych premier. Ja już uciekam, bo ten odcinek jest i tak długi. Do usłyszenia, do następnego odcinka. Buziaczki, pa.